Dobra, mieliśmy małe, małe bieganko. Jajeczka się klują. Ja, szyb, ja szybko jajka wykluję. Ale przybiegliśmy tutaj. Także moi drodzy, jak zwykle, start nie po mojej myśli. Wyleciał mi tramwaj i jest dziesiąta dwanaście, także już włączyłem Go Plusa w tramwaju, bo kombinowałem, jak dojechać. Co no? Odtegował tą grupę? Dobra, trudno. Włączyłem Go Plusa. Złapał się na razie SHINY Aipom. Także witam was na odcinku z GoFestu. Jak widzicie, to jest ten projekt, który był realizowany przeze mnie, miał powstać dawno, dawno, dawno temu, ale no niestety nie wyszło. Ale już niedługo koszuleczki, DILLTEK. Jutro zobaczycie drugą wersję. Dzisiaj biała. Także gorąco zachęcam, kto by chciał oczywiście wesprzeć kanał. Już niedługo link oczywiście otrzymacie. Także mamy GoFestik się rozpoczął. Ja mam tutaj dwa stare questy, które muszę wykonać. Albo dobra, zestakujemy sobie je po prostu. Bez żadnego tutaj łapania, bo to nie są żadne eventowe rzeczy, więc nie jest to nic ciekawego. Dobra, żadnych rajdów na Deino niestety nie ma. Już parę sztuk zrobiłem. Generalnie Mewtwo, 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 Mewtwo. Wczoraj zrobiłem około chyba dwadzieścia sztuk łącznie. dwadzieścia sztuk, dobra. Także transfer yy, dwadzieścia dziewięć, więc mieliśmy tysiąc miejsca. No generalnie tysiąc trzy miejsca na start. Zobaczymy, jak to wyjdzie za chwileczkę. Ale mamy Pikachu w czapeczce i teraz zastanawiam się, zastanawiam się, jaką wybrać pozę, jakiego wybrać Pikachu. Jeszcze nie zdecydowałem, bo obie pozy są spoko, ale zobaczymy, zobaczymy. Także dobra, nie ma żadnego ze moich znajomych, bo wszyscy jeżdżą autem. Generalnie jest ciepło, bardzo ciepło, także bardzo, bardzo dobrze. Oby nas nie spotkała burza, bo ma być troszeczkę później, pokazuję na burzę. Ale dobra, GoFest, zacząć trzeba łapać poki SHINY. Na razie jedna sztuka przez piętnaście minut. Idziemy.
Dobra, nie pod słoneczko. Jajeczka, zapomniałem o jajeczkach. Bo mamy teraz wykluwanie, połowę, więc generalnie... Czy ja mam inkubatory? Mam inkubatory, dobra, więc wszystko wrzucamy w super. Starpiece, jajeczko, wszystko wrzuciłem sobie na pełne osiem, żeby po prostu później o tym nie myśleć, <laughs> bo, bo to później masakra, jakieś wrzucanie. Z pewnością bym zapomniał. Chociaż może jak się przyzią... Nie! Czy ja wrzuciłem dyszkę w zwykły inkubator? A, dobra, trudno. I tak mamy Starpisa na, na cały dzień praktycznie, więc spoczko, nie ma problemu. Damy radę, nie? Ale jest ładnie, ładna pogoda, ładne słoneczko. Także <clears throat> dzisiaj będzie ładnie ciepło. Oby nie padało, oby nie padało. Dobra, troszeczkę muli ten telefon. Już mam połowę baterii. Ale spoko. Dobra, czyli jeden fail, ale mamy trzy przecinek trzy kilometra i cztery kilometry do przejścia. Starpiece wrzucony. Czy jakieś shiny? Nie, ale unknowny, unknowny. Złapał się Chatot, ale nie było animacji wpisania, wpisu do Pokédexu. Mm, może Audino? Nie. Może Audino, ale yy, jak złapiemy pewnie zwykłego Chatota, to wtedy nam się pokaże. A tak na razie się złapał na Go Plusa. Także idziemy, ładnie lury się palą, pięknie. Łapiemy. Yy, to co my chcemy? Mewtwo, tak? Mieliśmy ustalić, dobra. Lucky Trade. Pierwszy dzisiaj? Pierwszy, pierwszy, pierwszy. Także pierwsze shundo dzisiaj będzie za chwileczkę. Dla Mojsy. <laughs> Dla mnie nie, nie ma opcji takiej. Dobra, więc Mewtaski. Shiny na razie jeszcze nie wpadł. Wczoraj, jak wam mówiłem, dwadzieścia sztuk? Ej, mało mam już na trady. Chcesz jakiś konkretny, czy obojętnie? Czekaj, to zobaczymy jakiegoś mam... Zobaczę, czy mam jakiegoś dystansowego. Dis... Mam skrócik generalnie. Jak ktoś nie wie. Dobra, dwa, trzy, cztery, dziewięć. O, Nowy Jork. Może być. Od znajomych. Cyk. dwa, trzy, osiem, siedem. Trzymamy kciuki.
Oby. A ostatnio dostałem znowu drugie. dwanaście, dwanaście, dwanaście. A, dwa, trzy, sześć, osiem. czternaście, czternaście, czternaście. piętnaście, dwanaście, dwanaście. No. Spoko, też dziękuję. Ej, wpadł następny, nie żartuję. Dobra, wyślemy gifcika. SHINY? Nie. Idziemy dalej. Jak to się mówi? Trrr.
Tor.
Tor.
Władca młotów.
No, y, nie, nie ma tego. Y, jak to się mówi? Nie ma młota swojego, ale... <laughs> Nie, Tor. Nie no, Tro. Nie jest SHINY, ale... Tak jak wam mówiłem, nowy Pokémon do Pokédexu. Bo przez te pół godzinki wtedy ja niestety zacząłem pracę, a wszyscy mówili: ej, jest ten Pokémon tam, gdzieś latali, szybko z domu wychodzili, żeby go złapać. A ja niestety byłem w pracy, więc nie mogłem. No ale GO Fest. Zresztą to jest takie jeżdżenie po te wszystkie regionalne, nie? To wiecie, jest... Polecimy sobie, nie? A za dwa lata mamy to na GoFestie, więc to jest takie... Dobra. Yy, Czatota nie ma. Też by był wpis do Pokédexu. Dobra, idziemy. Dobra, mieliśmy małe, małe bieganko. Jajeczka się klują. Ja, szyb, ja szybko jajka wykluję. Ale przybiegliśmy tutaj po setkę Larvitara. Mieliśmy... O, Larvi... Tyranitar akurat. <laughs> Tyranitar z Incenso, dobra. Ale czar... czerwone kółeczko. Śmiesznie. Dobra, ja już w ogóle muszę sobie wyciągnąć powerbanka, bo już mam dziesięć procent. Albo może dwadzieścia procent. Dobra, mam nadzieję, że usiądzie. Przecież jak nie, jak nie usiądzie teraz, to damy mu złotą malinę. I tyle. Dobra, siedzi. Dobra, za chwilę wam pokażę. Klujemy na szybciutko. Co tutaj złapaliśmy? Ruflecik. Dobra, jest kabel. osiemset dwadzieścia to nie jest na pewno setka. Go plus. Cyk. Już zniknęła. No. Riolu.
pięć trzy cztery. Nie setka. Dwunastki pewnie będą za chwileczkę. To sobie nagramy oczywiście później. Bo teraz trzeba troszeczkę przejść. Na pewno ten bieg trochę pomógł. pięć dwa sześć Riolu. Ale dobra, X L Candy, zwykłe Candy. Audino. Aj, nie zdążyłem kliknąć. Masakra. Nie mam jeszcze Audino Shiny. Espurr. Dobra, panie Espurr, idź stąd. A, już się łapie. Uciekła. Lipa, lipa, lipa. Ja chcę Shiny Audino. Jak na razie jeden Shiny, kochani. Jeden Aipom. Gible. sześć trzy pięć. sześćset cztery. Tragedia. X L-ek i zwykły Candy. Unknowna też nie mam Shiny. Pikachu też nie mam Shiny. Masakra. Dobra. Jeszcze chyba dwa albo trzy jajeczka zostały. Ale w miarę spoko. To klucie. Dobra, mogłem tego nie mówić, bo <laughs> się Klink wykluł. Masakra. Dobra, to będzie jedno z ostatnich. Albo to jedno, albo dwa jeszcze. Noibat. trzy osiem jeden chyba jest. trzy siedem osiem, kurczę, tak blisko. dziewięćdziesiątka szóstka. Ajajajaj. Trudno. Ale, dobra, trzydzieści dwa tysiące za wykluwanie jajek, nice. Więc mamy... Co my tu... Ja, hipopotas się złapał na Shiny, <laughs> na Go Plusa. <laughs> Masakra. Co on mi z tego I V pokazuje? Także dwa Timburr, Rufflet, dwa Riolu, Gible, Espurr, Klink, Noibat. W miarę smoko. Na pewno Riolu się cieszę. Candy X L siedemdziesiąt sześć. No muszę zacząć chodzić z nim na body. Nie wiem, nie pamiętam jak wygląda Shiny, ale chyba taki bledszy kolor po prostu. Ale po co my tu przyszliśmy? Seta <laughs> Larvitara. Masakra. Złapana. Więc będzie na Tyranitara na ewolucję. Audino! Idziemy.